Witam z trasy wśród pól i lasów, i kniejów. Tutaj mamy jakąś śliwkę, dziczkę, wystrojona niczym panna młoda w bieli cała. Skowronki śpiewają, ale powiem, że to dzisiaj jest pierwszego kwietnia, ale niestety tutaj u nas na Pomorzu jest, można powiedzieć, dzisiaj, zresztą bardzo często mamy tutaj taki biegun zimna nad morzem. Tu jestem naprawdę bardzo blisko od Bałtyku. Kiedy dzisiaj patrzyłem prognozę, nawet nie prognozę, tylko aktualną pogodę, no to mieliśmy w Kołobrzegu siedem stopni, a w tym samym czasie w Przemyślu stopni było już dwadzieścia dwa. U nas pochmurno, tam piękne słońce. I dziwić się później, że, że królowie polscy nie zainteresowani byli kompletnie Pomorzem. Mówią, a nie chce ci tam książęta słupscy siedzą, my wolimy iść na Bałkany, w stronę Morza Czarnego. Tam jest klimat piękny, tam są ziemie piękne. I tam rośnie. I dzisiaj nawet tam rośnie. Przecież Ukraina to jest, można powiedzieć, główny producent płodów rolnych w Europie. Królowie polscy wiedzieli, gdzie się pchać, gdzie dobry jest, gdzie dobry, gdzie dobre miejsce jest do życia dla, dla ludzi, a tamtejsi, tamtejsi ludzie byli tak bardzo mocno związani i uzależnieni od, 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 no właśnie od, od rolnictwa, że naprawdę nie można byłoby bez tego, co robili wtedy w polu, w ogóle się przeżyć. Dlatego, kiedy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym na mocy rozporządzeń z Moskwy zabrano mieszkańcom Ukrainy ich, no ich płody rolne po żniwach, po wykopkach i nastał tam wielki głód. Ludzie umierali z głodu, bo nie mieli co jeść. Dzisiaj, gdyby nam tutaj, że tak powiem, zabrać w Polsce zboże, zabrać ziemniaki, a przywieźć do, do hiper i marketów gotową żywność z zachodu, to myślę, że taki zwykły mieszkaniec W mieście, czy pod miastem, czy nawet na wsi nie odczułby w zasadzie żadnej różnicy. Dlatego, dlatego jest tak małe poparcie. Według mnie jest dosyć małe poparcie dla, e, dla rolników, dla ich protestów z innych, z innych po prostu, e, nie wiem jak to nazwać, ale z innych, z innych podmiotów, z innych stref, sfer życia, z miast, czy nawet ze wsi nierolniczych, bo oni nie kupują towarów od rolników, tylko jak to mówi się z przysłowiowej Biedronki. Chociaż jak ostatnio jechałem przez Polskę, to ku mojemu zaskoczeniu chyba więcej jest marketów Dino niż Biedronka, bynajmniej w Polsce centralnej, bo tutaj u nas na wybrzeżu to oczywiście zdominowała wszystko Biedronka. Tak jak te skowronki na niebie, tak dużo jest tych Biedronek. Chyba tutaj w naszym mieście, które ma niecałe, tu miasto nieopodal jest sto tysięcy mieszkańców, no to Biedronek jest koło dwudziestu pięciu. Czyli ilość jest ich naprawdę bardzo duża. Ale wracając do tego słynnego roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, to niestety, ale w tamtejszej Ukrainie nie, nie postawili im wtedy w zamian za to, że zabrali te płody rolne Biedronek, ani żadnych innych marketów przepełnionych żywnością. Oczywiście mniej lub bardziej, ale bardziej niż bardzo wysoko przetworzonej. Cały czas skowronki są obecne. Ja w ogóle ten rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy to bardziej kojarzę z tym, że właśnie wtedy, właśnie w tym roku polska lokomotywa o nazwie P M trzydzieści sześć, nazwa taka nieformalna, Piękna Helena, zdobyła wyróżnienie i medal na zachodzie Europy, co się bardzo wtedy podobało naszym tutaj przemysłowcom. Chluba to była polskiej. Taka lokomotywa parowa. Mało kto wie, że jestem w mieście, ale jestem w mieście. Tak wygląda miasto.
I tak wygląda miasto. Tam po horyzont jest miasto. I tu jest miasto. Ktoś myśli sobie, że ja żartuję. Nie, ja nie żartuję. Tutaj u nas akurat w mieście Słupsk doszło do jakichś takich dziwnych, bym powiedział, awantur z sąsiednimi gminami, bo miasto na siłę chce wchłonąć gminy, bo się miasto zrobiło za małe, ludzi w Polsce ubyło. Miasto, które miało kiedyś sto tysięcy mieszkańców, nagle się okazuje, że ma osiemdziesiąt tysięcy. Skąd ich nabrać? Trzeba wchłonąć wioski. Wiosek nie wchłonęło, bo się nie udało, bo był, ludzie się bronili, gmina się broni, gminy się broniły rękoma i nogami, no ale jakoś tam ministerstwo w Warszawie chociaż temu miastu dało pola. Macie miasto tutaj, pola, możecie się tutaj budować, jak macie jakieś możliwości. No ale miastu nie chodziło o to, żeby dostać pola czy lasy, tylko chodziło o to, żeby dostać ludzi, żeby dostać przemysł gotowy już na tacy. Czy dostaną? Nie wiadomo. Jeszcze cały czas akcja poszerzania miasta trwa. No i gminy w drugą stronę ciągną. Rzepak mi się już... O kurczę, mało bym się nie przewrócił. W piach wjechałem suchy, tak mieni w oczach. Kieruję jedną ręką, że szukam tych pierwszego, pierwszego kwiatka. Kiedy on gdzieś wyskoczy. Myślę, że gdzieś w Polsce już rzepak na pewno kwitnie. Tu na Pomorzu jest jednak wegetacja roślin trochę opóźniona. W porównaniu do, tak jak właśnie niedawno powiedziałem, Przemyśla. Kurczę, jakie piach. Się jechać nie da. Tylko, tylko i ten rzepak zakwitnie. A tu może pokażę z bliska, jak to wygląda. Tu myślałem, że to już są kwiaty, a to coś się stało z jedną rośliną. Coś się przypaliło. pierwszego kwietnia, pierwszego kwietnia, prima aprilis. Ale na prima aprilis robactwa też pełno jest. No tak dużo tych robaków dawno nie widziałem. W tych pąkach siedzą, jest ciepło. Czekają, kiedy te kwiaty będą, ale one już tam jakieś soki ciągną z tych pączków. Może właśnie przez te robaki on kwitnąć nie chce. Bo nie ma siły. Nie, rzepak jest silną rośliną, sobie poradzi z robactwem. Choć trochę, coś tam na pewno plonu da, nawet gdyby robaki były. Ale pszczoły czekają.
Na razie jeszcze czekamy. Rzepak jest naprawdę duży. Tu może pokażę jeszcze raz te robaki, bo wczoraj też je pokazywałem. Jak pięknie chodzą. Trochę wyglądają jak, jak wszy, jak pchły, jak wołki. Takie żuczki małe. Oziminy już są tak mocno intensywnie zielone, że mało kto pamięta o zimie. Wszyscy mówią, mamy już prawdziwą wiosnę. W końcu kwiecień. A kwiecień kojarzy się z czym? Z kwiatami. Sama nazwa. Kwiat od kwietnia. Że się wszystko kwieci. Jeszcze tych kwiatów na razie jest mało, ale będzie z nich przybywać. Za blisko Bałtyku, za blisko Bałtyku i rzepak nie ma kwiatów. Bo dzisiaj ja czuję ten chłód. Nie jest tak ciepło jak wczoraj. Co to jest? piętnaście stopni, a wczoraj było dwadzieścia siedem. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Jak wieś się broni, gmina. Kolejny jakiś napis. Transformator sobie stoi w polu i tak patrzę na ten transformator i pierwszy raz widzę takie coś napisane na transformatorze. Uzwojenie aluminiowe. Transformator nie zawiera materiałów z P C B. Czyżby to był na aluminiowych drutach nawijany? Czy to znaczy, że jest lepszy? Tutaj przychodzi chyba piętnaście tysięcy volt, a wychodzi z niego już tutaj zasilanie na, na po prostu pobliskie domostwa, które tu powstają. Czyli trój, trzy fazy po czterysta, no trzy, po dwieście trzydzieści względem zera. Tutaj chyba nawet jest skrzynka, ale nie ma informacji o napięciu. Nie jest piękna? Biedronka. Siedem kropek uśmiechnięta. Myślę, że gdyby dzisiaj były ustalane reguły odnośnie co ma być godłem Polski, no to jednym z pretendentów by była Biedronka. Ładnie by wyglądało takie godło zamiast orła.
Sprawa do przemyślenia. Tutaj w takiej wersji makro, bo tam była wersja mini. Biedronka żywi. Ale czy broni? Ale piękny bezkres pól. To jest niesamowite, że się udało. No można nawet pogratulować gospodarzowi, skomasować wszystkie grunty w całej wsi, bo to jest po prostu podróż w czasie, można powiedzieć, że powrót do przeszłości, kiedy rozparcelowywali te grunty w czasach stalinowskich, żeby każdy miał tam po sześć hektarów przeliczeniowych. Tak przez wiele lat, kilka dekad było tutaj naprawdę tylu gospodarzy, szachownica pól, a dzisiaj znowu po horyzont jedno wielkie pole. W zasadzie ta droga to jest do niczego niepotrzebna, bo prowadzi tylko do wśród tego jednego pola. Monokultura. I chyba do tego niektórzy w Polsce mówią, że to dąży, że będą tylko wielcy się liczyć na szachownicy rolniczych gospodarstw rolnych. A tutaj na zakończenie pokażę, jak ładnie zaczyna rosnąć żyto. Ostatnio tutaj Tomasz je ładnie zasilił nawozem. Się pięknie zieleni, krzewi. Myślę, że niebawem wystartuje. Niech tylko poczuje ten nawóz. Zresztą ono i tak cały czas rośnie. Ptaki pięknie śpiewają. Nie ma już wiatru tego takiego ostrego, ale już jest wieczór. Dzisiaj ma padać w nocy deszcz, żyto się ucieszy.